Wiecie coś? Dopiero przyjechaliśmy. Kamila poszła do taty. Wróciłem z komisariatu. Hector dopilnuje, żeby Mar zgniła w więzieniu. Znowu działamy zbyt pochopnie. Dlaczego? Mam wątpliwości, czy znowu daj spokój, Nico. To ty je wpuściłeś do naszego życia. Paulo, nie zaczynaj. Dlaczego Mar miałaby to robić? Wie, ile zapisał jej w spadku. Wiele zyskała dzięki jej życiu z nim. Więcej zyska, jak umrze. Wyszła za niego dla pieniędzy. Od zawsze chodziło tylko o kasę. Te kobiety są niebezpieczne, Nikolasie. Na Twoim miejscu, Arturo, nie ufałabym Valerii. Dzień dobry, przyszłyśmy do Mar Sanchez Garcia. Jest w areszcie. Moja córka jest niewinna. Przykro mi, ale jest główną podejrzaną. Wychowałam ją na dobrą osobę nie skrzywdziłaby nikogo. Potrzebuję pani adwokata. Nie. Przyjechałyśmy, żeby ją stąd zabrać i nie obchodzi mnie, czy załatwimy to siłą, czy polubownie. Nie może tam pani wejść. Mar, mamo, Mar nie może tu zostać. Wyobraź sobie, jak cierpi. Mamo, proszę. Arturo posłuchaj mnie. Mam dość. Mar może być niewinna. Mamy dowody. Wątpisz w nie? Kiedy ją zabierali, była naprawdę zaskoczona. Wierzę jej. Przecież nie przyzna się do winy. Po co miałaby to robić? Ją zapytaj. Chętnie. Jeśli wszyscy będziemy ją obwiniać, nigdy nie poznamy prawdy. Idę do ojca. Arturo? O co ci chodzi? Martwię się wszystkim, co się dzieje. Kochanie, musisz być silny dla Twojego rodzeństwa. Paulo, powiedz mi prawdę. Nie wiem, co myśleć. Przykro mi to słyszeć. Uważasz, że pomogłam, Mar? Naprawdę twierdzisz, że jestem zdolna do otrucia Twojego taty? Boli mnie, że bardziej ufasz służącej niż własnej żonie. Na premierze zachowałaś się strasznie. Zrobiłam to dla ciebie. Chciałam powstrzymać twoich braci i tę amatorkę Balerię. Przestań narzekać i zrób coś. Co? Przekonaj Mar do podpisania papierów rozwodowych. Już ci mówiłem, że to zrobię. Zrób wszystko, co konieczne. Nie możesz ryzykować utraty spadku. Daj spokój mój ojciec nie umrze. Nie. Poza tym, zawsze możemy zakwestionować testament. Lepiej tego uniknąć. Dobrze. Idź do firmy i przejmij wszystkie niedokończone sprawy Twojego taty. Zostałem zwolniony. Nikt o tym nie wie. To idealny moment, żeby się zajął należne ci miejsce. Cześć, tato. Przykro mi, że zostałeś oszukany przez własną żonę. Ale nie martw się. Dopilnuję, żeby Mar trafiła za kratki. Zapłaci za zrujnowanie ci życia. Wróć do nas, proszę. Kocham Cię, tato. Te Nie mogę tego zrobić. Dlaczego nie? Zasługujesz na to. Mój ojciec wyzdrowieje. Oczywiście, ale dopóki się nie obudzi, ktoś musi rządzić firmą. Zacznij myśleć przyszłościowo, kochanie. Zapewniam cię, że kiedy twój ojciec się obudzi i zobaczy, że zamknąłeś wszystkie jego niedokończone sprawy.

Mar, kochanie, mamo, bez dotykania? Mamo, zasłużyłam na to. Nie mów tak skarbie. Bez dotykania. To moja córka. Jestem najgorszą córką na świecie. Źle Cię traktowałam. To już nie ma znaczenia. Oczywiście, że ma. Przepraszam, że Cię nie posłuchałam. Wybacz mi, mamusiu. Już dawno Ci wybaczyłam. Nie potrafię się na Ciebie gniewać. A ty, wybaczysz mi? Oczywiście, mamo, boję się o moją przyszłość. Wszystko będzie dobrze. Bóg zaopiekuje się tobą i twoim dzieckiem. Wie, że jesteś niewinna. Chciałabym do ciebie wrócić. Proszę się streszczać, dlaczego? Zaraz ją zabiorą. Dokąd? Zostanie przeniesiona do więzienia. Nie. Mamo, jestem niewinna. Ona jest w ciąży. Nie dotykajcie jej. Zostawcie ją. No. Cześć, tato. To ja, Nico. Pamiętasz, jak się denerwowałeś, kiedy ciągle do ciebie wydzwaniałem z Bostonu? Robiłem to, bo strasznie za tobą tęskniłem i chciałem chociaż usłyszeć Twój głos. Para que me un poco más, Teraz też bardzo tęsknię. Nie możesz odejść. Nie możesz nas zostawić tak jak mama. Słyszysz mnie? Nie jestem na to gotowy. Słyszysz? Ja cię obiecuję. Potrzebuję cię. Obiecuję ci, że znajdę osobę, która ci otruła. Zajmę się wszystkim. Ale musisz do nas wrócić. Musisz wyzdrowieć. Słyszysz? Kocham Cię, tato. Dlaczego zasłabła? To było dla niej za dużo. Wyzdrowieje? Tak, podaliśmy jej środek uspokajający. Ile czasu będzie w takim stanie? Wkrótce będzie mogła wrócić do domu. Dziękuję. To było dla ciebie za dużo, mamo. Wkrótce znów będziemy razem. Obiecuję Ci to d 3 To boli mnie, gdy widzę cię w takim stanie. Dla mnie zawsze byłeś najsilniejszym i najmądrzejszym mężczyzną na świecie. Wiem, że nie zwolniłeś. Ale myślę, że Paula ma rację. Kto zajmie się firmą podczas twojej nieobecności? Moi bracia odeszli. Jestem pewien, że wyzdrowiejesz. Ale zanim to nastąpi, zaopiekuję się naszą firmą i dopilnuję, żeby Mar dostała to, na co zasłużyła? Obiecuję ci, tato. dalej. Bez zatrzymywania? Nie. idziemy. Nie możemy zostawić Mar w więzieniu. Zobaczymy, co. Nie możemy czekać. Musimy działać. Uspokój się. Zabierz mnie do rezydencji. Porozmawiam z nimi. Usiądź. Dopiero co zasłabłaś. Niech wiedzą, że Mar jest niewinna. Mamo, to oni wsadzili ją do więzienia. Same musimy znaleźć sposób, żeby jej pomóc. Cały czas mam przed oczami moment, w którym ją zabrali. Domyślam się. Musisz odpocząć. Nie chcę. Musisz o siebie zadbać. Zadzwoń, jeśli coś się wydarzy. Oczywiście. Arturo, chętnie zostanę. Nie musisz. Chodźmy. Potrzebujesz czegoś? Nie. Pójdę po kawę i zaraz wrócę. Dobrze. Zadzwoń, jeśli coś się wydarzy. Jasne. Wybacz mi, kochanie. Chciałam dać ci najlepsze życie na świecie, ale nie udało mi się. Jak mogłam być tak głupia i naiwna? Jak mogłam uwierzyć Pauli? Myślałam, że jest moją przyjaciółką. Przepraszam, że zniszczyłam ci życie. Czy wybaczysz mi bycie okropną matką? Słyszałam Cię. Okryj się moim kocem. Dziękuję. Nie ma za co. Cecilio, co tu robisz? Nie wiem, Wszystko będzie dobrze. Tęskniłem. Zawsze byłam przy tobie. Wszystko, co zrobiłem, jest dla dobra naszych dzieci. Zawsze byłeś wspaniałym ojcem. Dzięki Tobie znów możemy być razem. Chodź, kochanie. Wersja polska, Kanal Plus. Tekst Lena Czerwińska, czytał Artur Kochański.